Minął kolejny miesiąc w Mieście Nauki Katowice 2024. Zobaczmy skrót wydarzeń.
Różnego rodzaju raki, które mogą być automatyczne, półautomatyczne. Przedstawiliśmy dwa tematy, czyli bezpieczeństwo w górach i kwestie związane z prawidłowym przygotowaniem się do wyprawy w góry. Niezależnie, czy to jest wysokość typu 1000 czy 2000 metrów, czy duże góry typu Himalaje, Andy czy Alpy.
Było bardzo fajnie, co prawda ja jestem bardziej amatorem, jeśli chodzi o góry. Nie chodzę za bardzo po górach, ale dużo fajnej, wartościowej wiedzy na przyszłość, myślę.
Dowiedziałem się głównie o treningu, który akurat dla mnie był teraz aktualnie najważniejszy, bo przygotowuję się na rysy w czerwcu.
Przede wszystkim oczywiście chcieliśmy spopularyzować tutaj te aktywności górskie i pokazaliśmy zarówno na przykładzie sprzętu, co widać, jak i na przykładzie przygotowania się takiego teoretycznego, mentalnego czy fizycznego, jak w tych górach się poruszać i jak się do takich wyjazdów przygotować. Zerwaniem lawiny, wzbudzeniem lawiny warto taki detektor, już nie mówię, że
Jesteśmy na wystawie zatytułowanej Z archiwum Jerzego Kukuczki. Wystawa, której celem jest przedstawienie właśnie tego, co Jerzy Kukuczka po sobie pozostawił, wszelkie pamiątki, które po nim pozostały po jego wspinaczkach wysokogórskich. Możemy tutaj je oglądać. Wystawa zawiera różne takie przedmioty typu strój, fotografie z wypraw, sprzęt wspinaczkowy, a nawet taki orientalny pokoik z pamiątkami, które przywoził z Nepalu, z Indii czy z Pakistanu. Niezwykłość tych zdjęć polega na tym, że pokazują taki monumentalizm gór ośmiotysięcznych i są to zdjęcia bardzo takie autentyczne, pokazujące akcję wspinaczkową z pierwszej ręki, dosłownie wykonaną ręką Jerzego Kukuczki, więc są nie dość, że estetyczne, to też pokazują po prostu tę historię, to są świadectwem tych wielkich wspinaczek, tych sukcesów polskiego himalaizmu.
Przedmiotem tygodnia miłości jest miłość, ale pokazywana w zupełnie innej odsłonie, a mianowicie w odsłonie głęboko naukowej, która, myślę, pozwoli pokazać zupełnie inne oblicza miłości, i te somatyczne, i te psychologiczne, i te społeczne. W programie między innymi wykład naszych kardiologów na temat tak zwanego syndromu złamanego serca, również wykład na temat miłości cząsteczek czy atomów, tak zwanego splątania kwantowego. W Kato Science Corner można obejrzeć Emotion Control Unit, pracę polskiego artysty Przemysława Jasielskiego, która jest interaktywna i pokazuje, jak czują maszyny.
Jakiś czas temu postanowiłem z Zbudować maszynę, która będzie miała swoje emocje i będzie mogła reagować z otoczeniem, z widzami i te emocje wytwarzać w odpowiedzi na ich ruchy, czy dźwięk, czy światło.
To może najpierw nasze kolorki, nie?
Dziś prowadzimy warsztaty Self-Reflection dotyczące wizualizacji danych w życiu codziennym. I warsztaty mają na celu pokazanie uczestnikom, że wizualizacja danych nie musi być przerażająca i prowadzona tylko i wyłącznie, nie wiem, w Excelu czy w PowerPoincie, ale może też wprowadzić dużo radości w nasze życie i rozwinąć naszą kreatywność przy jednoczesnym jakby rozwinięciu naszej umiejętności postrzegania otoczenia. Jednym z pierwszych zadań, bo będzie jeszcze więcej, było stworzenie wizualizacji dotyczącej drogi, którą pokonali, aby właśnie dotrzeć tutaj do Kato Science Corner dzisiaj.
Przyjechałem głównie dla inspiracji, bo zawsze rzeczy, które ASP robi, są super ciekawe. I rzeczywiście wizualizacja danych w takim profesjonalnym wydaniu to jest bardzo inspirujące. Humor nam jest wszystkim potrzebny, także myślę, że w ramach Tygodnia Nauki również o tym warto mówić.
Dzisiaj w Kato Science Corner odbywają się warsztaty rysunkowe z Bartoszem Minkiewiczem, rysownikiem znanym chociażby z serii komiksów Wilku Superbohater, albo z ostatniej strony Tygodnika Powszechnego, gdzie tydzień w tydzień można oglądać jego satyryczne rysunki. Część zajęć adresowana do dzieci, część zajęć adresowana do dorosłych. Freestyle. Generalnie chodzi o to, żeby połączyć rysunek z czymś, co wydaje się zabawne, śmieszne, co może wzbudzić radość. Również prowadzący pan Bartosz Minkiewicz zwrócił uwagę na to, że ten humor prędzej czy później u każdego i tak się pojawiał, więc cel, można powiedzieć, został osiągnięty, a dzieciaki okazały się być fantastycznymi rysownikami.
I jeśli to będzie dobry pomysł, to.
Dziewiąty tydzień zorganizowany w ramach obchodów Miasta Nauki to tydzień trzech kultur, którego celem było zacieśnienie relacji pomiędzy Żydami, chrześcijanami i muzułmanami.
Te trzy kultury od zawsze współistniały tak naprawdę na Śląsku. Później były zapomniane w pewien sposób. Mam tutaj na myśli kulturę chrześcijańską i żydowską. Od pewnego czasu kultura muzułmańska od 30 lat mniej więcej też rozwija się na Śląsku. One zawsze współistniały i musimy pokazać, że mimo naszych różnic żyjemy na tym terenie, rozwijamy się razem, działamy na rzecz naszego regionu i wszystkie prace, które prowadzimy, są pokojowe. W tym bardzo trudnym czasie przede wszystkim musimy się skupić na tym, że naprawdę nauka może działać na rzecz pokoju.
W ramach Tygodnia Trzech Kultur zorganizowano wiele wykładów oraz zajęć mających na celu przybliżenie świata Żydów, chrześcijan i muzułmanów. Jednym z miejsc otwartych dla wszystkich osób chcących dowiedzieć się czegoś nowego na temat tych społeczności był Wydział Humanistyczny Uniwersytetu Śląskiego.
Mieliśmy okazję wysłuchać debaty, bardzo ciekawej debaty i rozmowy profesora, doktora habilitowanego, rektora Uniwersytetu Śląskiego, Ryszarda Koziołka, A następnie zobaczyć i skosztować herbaty marokańskiej.
I teraz wyżej, wyżej. Może się nalewać obok, to nic nie szkodzi. I widzi pan, jak panu udało nawet lepiej niż ja.
Podsumowanie kolejnych tygodni w Mieście Nauki już za miesiąc. W marcu czeka na nas Tydzień Kosmiczny, Tydzień Liczb, Tydzień Miasta.